Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, tu tarocistka Ania. Zapraszam Was, zapraszam osoby spod znaku Skorpiona na czytanie tygodniowe na tydzień od 5 do 11 października 2020 roku. Wykorzystam dzisiaj w czytaniu karty Tarot Snów i karty KISS, czyli karty intuicyjno-symboliczne, i wyciągnę na sam koniec dla Was poradę aniołów. Przesłanie anielskie. Ok, zaczynamy. Przetasujemy karty. Co tam słychać w tygodniu od 5 do 11 października dla osób spod znaku Skorpiona? Na co powinny uważać? Jaka rada? Jak ten tydzień będzie wyglądał dla osób spod znaku Skorpiona? Pamiętajcie, że karty Tarota to nie wyrocznia, są to wskazówki, czyli jeżeli nie jest to dla Was waszym zdaniem dobra wróżba, to co usłyszycie, możecie zawsze podjąć takie kroki, żeby odwrócić to przesłanie. Jeżeli w ogóle to nie jest dla Was, zawsze możecie zobaczyć swój horoskop, swoje karty Tarota dla znaków w ascendencie albo w księżycu. Ok. Co tam słychać u skorpionów, dla skorpionów w tygodniu 5 do 11 października 2020 roku? Skorpiony w jakiej żałobie, po jakimś zdarzeniu w tym tygodniu będą? Pamiętajcie, skorpiony, jak już pożegnacie to, co od Was odeszło, to, czego żałujecie, to spójrzcie za siebie, spójrzcie w prawo, spójrzcie w lewo i dostrzeżcie to, co jeszcze macie albo co pojawia się nowego na horyzoncie. Przed skorpionami zwycięstwo. Jak już skorpiony odżałują, to poczują, że zwyciężyły, że podjęły dobre decyzje, że wyszło im to na dobre, a wtedy wszystko ruszy z kopyta do przodu. Co byście nie miały skorpioniki na myśli, to pójdzie do przodu i sytuacja się rozwinie. Co więcej u skorpionów. Dla skorpionów w tym tygodniu praca, praca, mrówcza, systematyczna praca. Karty radzą, żeby wybrać, ponieważ pojawi się przed Wami dużo różnych opcji, to żebyście wybrali to, co dla Was właściwe. Nie zwracajcie uwagi na plotki. Plotki nie są w tym tygodniu dobre dla Skorpiona, więc uważajcie na plotki. Generalnie pojawi się w tym tygodniu, czy ważną rolę odegra w tym tygodniu Dla skorpionów mężczyzna. Będzie to albo wasz ojciec, teść, dziadek, albo jakiś mężczyzna, który jest w waszym życiu bardzo ważny, jest osobą stabilną, stateczną i być może w czymś wam pomoże. Pomoże wam na przykład w tym wyborze. Natomiast pamiętajcie, słuchajcie, pamiętajcie, skorpiony, plotki na bok. Niech te plotki nie zaprzątają waszej głowy. Ok. Dobra, dociągnijmy z kart KISS. Zapytajmy karty KISS, co jeszcze dla Skorpiona w tygodniu od 5 do 11 października. Co jeszcze idzie do Skorpiona w tym tygodniu? O, w swojej pracy, w tej mrówczej pracy, którą Skorpiony będą wykonywały w tym tygodniu, czyli będą musiały się skupić na jakichś drobiazgach, pojawia się trema. Być może Skorpiony przed Wami jakiś egzamin, musicie pokazać, udowodnić coś komuś, że jesteście pracowite, że potraficie skupić się na detalach. Oczywiście jakiej by to sprawy, słuchajcie, Skorpiony nie dotyczyło. Macie tremę, boicie się, że Wam się nie uda. Ok. Co w takim razie karty KISS powiedzą, dlaczego siódemka kielichów? Spontaniczność. Być może ta mrówcza praca dotyczy też właśnie tego wyboru, tego, żeby się skupić na jednej z wielu rzeczy, które w swoim życiu robicie, którymi się zajmujecie. Wybierzcie spontanicznie. Pamiętajcie, ja bardzo podkreślam, bo tak jakoś mi to tu wybija się ta energia. Uważajcie na plotki, swoje decyzje podejmujcie spontanicznie. Zbyt długo się nie zastanawiajcie. I co z tymi plotkami? Plotki są związane z tęsknotą. Być może za kimś tęsknicie. Być może za kimś tęsknicie, może jest to starszy od Was partner albo ktoś z rodziny, za kim tęsknicie i na kogo temat dostaniecie jakieś informacje, ale te informacje nie będą prawdziwe. Kim jest albo co jeszcze możemy przekazać, jaką rolę jeszcze będzie spełniał w tym tygodniu ten mężczyzna, który się pojawi w tym tygodniu, to jest mężczyzna bardzo, bardzo życzliwy. Czyli popatrzcie, Skorpiony, przed Wami rozwija się taka historia tego tygodnia. Przychodzi do Ciebie konieczność ciężkiej pracy, pracy, która być może będzie wzbudzała w Tobie albo respekt, albo troskę, że nie dasz rady, być może będzie to jakiś egzamin, ale przed Tobą również duże wybory, więc karty radzą: wybierz, wybierz w sposób spontaniczny, za bardzo nie myśl. Być może pomoże Ci w tym wyborze i w tej pracy, w pokonaniu tego tej sprawy w tym tygodniu mężczyzna, który jest starszy od Ciebie, który jest albo Twoim partnerem, albo kimś z rodziny, dziadkiem, ojcem, teściem, wujkiem, kimś starszym, który jest bardzo życzliwy dla Ciebie i będzie Cię wspomagał w tej sprawie. Natomiast to, na co uważaj, Skorpionie, w tym tygodniu, to po prostu na plotki, na niesprawdzone wiadomości, które być może jesteś w potrzebie, żeby te wiadomości dostać, żeby one do Ciebie przyszły. Może czekasz na jakieś informacje. Nie przywiązuj zbyt dużej wagi do nich. I pamiętaj, zostaw. Zostaw to, o czym żałujesz, na temat czego czujesz żal. Piątka kielichów to taka karta, którą najprościej nazwać płacz nad rozlanym mlekiem. Popłacz tyle, ile potrzebujesz, zostaw ten płacz, zostaw tą żałość, przeżyj tą żałobę, a poczujesz się zwyciężony, a twoje sprawy, między innymi te, ruszą naprzód. Bardzo dziękuję Wam, Skorpiony, życzę Wam cudownego tygodnia, trzymajcie się ciepło i zapraszam Wam na następne rozdanie tarota. Pa, pa!